Z sygnałami od naszych mieszkańców, od państwa, od właścicieli gruntów. Ono jak gdyby jest reakcją na wystąpienie części z państwa sygnowane przez podpis jednego z osób pierwszych na liście, że tak powiem, osób wiodących. I wówczas, kiedy ta informacja, to ten sygnał, że jest potrzeba spotkania się, jest potrzeba porozmawiania o tej drodze, to jednocześnie również kodeksu postępowania administracyjnego i na pismo odpowiadać na piśmie również w rygorach KPA, to również postanowiliśmy wówczas, że Państwa zaprosimy na spotkanie, które dzisiaj się odbywa. Niezależnie już od tego, bo chcemy w ważniejszych sprawach, stąd też przed 2 laty pojawiła się uchwała o konsultacjach, zapraszać naszych mieszkańców, Państwa, żeby o ważniejszych sprawach, nie błahostkach, ale o ważniejszych sprawach rozmawiać. Droga wojewódzka, bo to w dokumentacjach ten element się pojawił, ale jako doprecyzowanie miejsca włączenia, bo w drogę wojewódzką ta droga w myśl planu zagospodarowania przestrzennego włącza się poza obszarem miasta, stąd już tam nie ma ulicy Wojska Polskiego, tylko jest właśnie droga 815, czyli droga wojewódzka, która nie zmienia swojego przebiegu, włącza się do ekspresówki w węźle Wincentów, czyli tak jak jest w tej chwili Wojska Polskiego, ulica Kleeberga do węzła Wincentów. I tak jest w planistycznych rozstrzygnięciach docelowo, która będzie się włączała w ekspresówkę. Także to nie jest droga wojewódzka, jest to droga nasza miejska. I proszę Państwa, w ślad też za tym, oczywiście no, wiele postępowań, a to w tym przypadku również wymagalne jest, aby zachować ustawę o zamówieniach publicznych, czyli procedura zamówień publicznych, która między innymi wymagała elementu specyfikacji, żeby opisać w sposób najbardziej szczegółowy to, co chcieliśmy uzyskać w ramach tego zamówienia publicznego, czyli uzyskanie koncepcji i potem projektu budowlanego. I tak jak Państwo macie możliwość, bo jest dostępny on, część z Państwa wiem, że się tym interesuje, to miała możliwość zapoznania się. Chcemy uzyskać jak gdyby trzy elementy, trzy etapy, przepraszam, nie trzy elementy, tylko trzy etapy tego projektu. Więc pierwszy etap jest to od ulicy Lubelskiej, tam gdzie się w ogóle ma początek tej naszej drogi miejskiej, do ulicy Mickiewicza, tak żeśmy to sobie opisali. Drugi element <clears throat> to element od Mickiewicza do właśnie drogi wojewódzkiej. No i elementem trzecim specyfikacji to jest infrastruktura kanalizacyjna.
Proszę Państwa, to tyle, bo nie chciałem właśnie przedłużać tym wstępnym słowem.
Panie Burmistrzu, dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Teodor Czubacki i jestem przewodniczącym Komitetu Mieszkańców, ale przede wszystkim jestem mieszkańcem Lubartowa. Chciałbym, Panie Burmistrzu, zaproponować może taki schemat tych dzisiejszych konsultacji. Nie wiem, czy Pan Burmistrz wyrazi na to zgodę, niemniej jednak chciałbym zaproponować, czy może w tej pierwszej części dzisiejszych konsultacji mógłby ktoś z Państwa powiedzieć nam tak naprawdę, którędy ma przebiegać ta droga, prawda? Od początku do końca projektu, co zostało już zrealizowane, bo to po części już Pan powiedział, no niemniej jednak ile tych gruntów
Witam bardzo. Dzień dobry. Nie wiem, czy mnie słychać. Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Turowski, jestem naczelnikiem Wydziału Strategii Rozwoju i Funduszy Zewnętrznych Urzędu Miasta Lubartów. Postaram się odpowiedzieć pokrótce na zadane pytanie, jak również przedstawić zamiar finansowania tej drogi, który pojawił się w urzędzie w kontekście tego, o czym mówił pan burmistrz. Nie wiem, czy to będzie czytelny ten nasz plan wyświetlony, może bardziej czytelny będzie na tej mapie. Tutaj jest początek ulicy Lubelskiej, gdzie się zaczyna droga wschodnia.
Nie ma powiększenia.
Właśnie niestety nie da się tego prawidłowo wyświetlić.
A ja mam.
Można?
Ja mam.
W każdym razie zaczynamy, można powiększyć?
Można powiększyć.
Na wysokości istniejącego skrzyżowania z ulicą Koźmińskiego. Droga była planowana od tego miejsca po granicy miasta, następnie odcinkiem gminy Lubartów do ulicy Hutniczej, następnie od ulicy Hutniczej do ulicy Piaskowej. Jest to teren osiedla mieszkaniowego.
Mogę na chwilę przerwać?
Tak, proszę bardzo. Tutaj ulica Wschodnia, o której mówimy. To jest ten przebieg drogi od góry do samego dołu. Zaczęliśmy omawiać od tego fragmentu na dole, od ulicy Lubelskiej. Doszliśmy mniej więcej do ulicy Piaskowej. Ulicy Lubelskiej. Tak jest droga wrysowana w planie. Ten fragment przebiega po granicy miasta. W tym fragmencie wchodzimy na teren gminy Lubartów. Tutaj jest to teren osiedla mieszkaniowego, które jest u nas wrysowane w planie. Tutaj dochodzimy do ulicy Piaskowej, następnie przebieg do ulicy Łąkowej przez osiedle domków jednorodzinnych i po lewej stronie drogi zabudowa wysoka. Następnie przebieg wzdłuż poniżej istniejących ulic, mijające szpital po prawej stronie po granicy istniejącego lasku. Przebieg terenami nad Wieprzem, w zasadzie na wprost do wysokości oczyszczalni ścieków. Po lewej stronie oczyszczalni ścieków droga przebiega w kierunku północnym i dalej planowana jest pomiędzy ulicą Wierzbową a a drogą 819, również budowa ulicy z przejazdem kolejowym bądź z wiaduktem nad torami kolejowymi do drogi numer 815. Ten przebieg, który jest wrysowany w planie, on się nie zmienia, ponieważ takie informacje też się pojawiały o tym, że przebieg tej drogi był zmieniany w trakcie. On się nie zmieniał, ona jest tak wrysowana od 1997 roku. Natomiast w międzyczasie faktycznie w związku z powstaniem obwodnicy miasta zmieniły się parametry tej drogi. Kiedyś ona była planowana jako droga główna i tak została oznaczona w planie, jako obwodnica wschodnia, obwodnica zachodnia miasta. Natomiast w dniu dzisiejszym ona jest określana mianem drogi zbiorczej. Oprócz samej drogi planowana jest budowa infrastruktury technicznej w postaci ścieżki rowerowej i chodnika z oświetleniem, jakby też próba uwypuklenia możliwości wykorzystania rekreacyjnie tych terenów, które są po tej stronie umiejscowione. Kanalizacja deszczowa na odcinku od ulicy Lubelskiej do możliwości wpięcia do rowu burzowego, czyli mniej więcej do tej wysokości. Bardzo ważna z punktu widzenia miasta inwestycja. Ta część miasta po prostu nie posiada własnego odwodnienia, nie mamy możliwości poprowadzenia tego odwodnienia, za wyjątkiem odwodnienia poprowadzenia tego odwodnienia po śladzie drogi. Pytanie o wykup gruntów. Grunty dotychczas były wykupywane, znaczy ja dokładnie nie powiem, ile procent gruntów jest wykupionych. Natomiast grunty były wykupywane na tym odcinku, gdzie był budowany kanał sanitarny, ponieważ on jest też pobudowany w tej drodze. Zresztą domy, które tutaj się budowały w tym osiedlu, no one jakby uzyskiwały pozwolenie na budowę też dzięki temu, że wjazd jest z tej drogi. Ta droga znajdowała się w planie, można było uzbrajać ten teren dzięki temu, że wjazdy wychodziły na drogę wschodnią. Natomiast pytanie o finansowanie tej drogi. No, tutaj tak naprawdę czeka nas walka o pieniążki na drogę, natomiast jeżeli mamy ją podejmować, to jedyny okres, kiedy możemy podjąć walkę o tak dużą inwestycję, która jest niemożliwa do zrealizowania samodzielnie z naszego budżetu i to niezależnie od tego, czy jesteśmy w roku 2014, czy będziemy w roku 2016. Jeżeli mamy podejmować walkę o budowę tej drogi, to najlepszy moment na poszukiwanie pieniążków jest to jednak początek perspektywy finansowej unijnej, przy której się znajdujemy, lata 2014-2020. Jest to ostatni okres, kiedy możemy finansować infrastrukturę. Co prawda nikt wprost nie powiedział, że można finansować drogi gminne, a ta droga, o której mówimy, ona ma dla nas bardzo duże znaczenie, natomiast z punktu widzenia drogowej mapy polskiej, ona jest drogą gminną, którą powinniśmy rozwiązać we własnym zakresie. Natomiast jeżeli mamy ubiegać się o dofinansowanie, to musimy do tego typu inwestycji przystępować teraz. Jakby początkiem do tego wszystkiego jest dokumentacja techniczna. Pieniążki na dokumentację pochodzą ze wspólnego projektu, o czym wspomina pan burmistrz. Mamy taki projekt zrealizowany z miastem Lublin i kilkunastoma innymi gminami. Każdy opracowuje dokumentację dla ważnych z jego punktu widzenia inwestycji. Będziemy później wspólnie również poszukiwali możliwości finansowania.
Pana naczelnika, jeśli chodzi o wykup gruntów, to chcę zaznaczyć, nawet były sugestie zintensyfikowania tego w tej chwili, ale w ostatnich 4 latach już w zasadzie chyba ani jedna działka nie została zakupiona. Natomiast dotychczas, czyli gdzieś tam do roku 2010, zostały zakupione grunty w wielkości około 26%, 26, tam chyba z przecinek 43 setne, jeśli dobrze pamiętam, ale około 1/4 tych terenów potrzebnych pod tą drogę zostało zakupionych. Dwa mikrofony na dwie strony.
Proszę nam bliżej przybliżyć i co to znaczy droga zbiorcza. Jakie ma przeznaczenie i jakie to ma być szerokość tej drogi, parametry.
Znaczy w myśl planu, proszę Państwa, tak jak jest to opisane, bo właśnie w tym roku 2006 została dokonana zmiana klasyfikacji tej drogi.
Dziękuję.
Jest to droga gminna. Jest to droga gminna. Tak jak plan opisuje, bo to wiadomo, że teraz bez rozstrzygnięć planu to nic nie jesteśmy w stanie zbudować. Pas drogowy, bo to tam mówi się o liniach rozgraniczających, ale tak w skrócie i myślę, że dla wszystkich zrozumiały, pas drogowy w tej drodze może być od 20 do 30 metrów. Jezdnia natomiast jest w założeniach szykowana minimalna, bo to też jest w tej kategorii KDZ, minimalny pas jezdni jest 3,5 metra, więc można powiedzieć, że minimalna jezdnia powinna być nie węższa niż 7 metrów i to jest takie minimum. Także takie są parametry opisane w planie, bo proszę Państwa, no, pewne rzeczy będą dopiero nam wychodziły wtedy, kiedy no, fachowcy, czyli drogowcy zaczną ten element projektować, to wtedy jakieś dodatkowe rozstrzygnięcia będą zapadać.
Mieszkaniec od urodzenia Lubartowa. Proszę Państwa, ja rozumiem, że konsultacje polegają na tym, że opiniuje się jakiś konkretny projekt czy pomysł, który zawiera wszystkie szczegóły. Moim zdaniem z tego, co dzisiaj żeśmy usłyszeli i z tego, co mogłem znaleźć w internecie, bo niektóre rzeczy znikły, na przykład dwie unieważnione specyfikacje, to trudno jakby mieć kompletny obraz, jakie są naprawdę pomysły inwestora, czyli Urzędu Miasta. Niemniej ze szczątków czy ze zbitek jakby pojęciowych da się już jakiś pogląd na tą kwestię obwodnicy wschodniej czy podjąć. Bo co by nie powiedzieć, czy będziemy mówili, że to jest droga wojewódzka, czy KDZ, czy Jakby klasyfikacja drogi zbiorczej, jest to obwodnica wschodnia, czyli to jest połączenie drogowe, które umożliwi transport od drogi 815 wojewódzkiej, czyli z terenu Parczewa, poprzez miasto, a nawet w niektórych fragmentach przez gęste obszary mieszkalne miasta, kontakt z drogą krajową, którą to funkcję dzisiaj pełni ulica Lubelska z wyjściem na Lublin. Jeśli tak, to moim zdaniem obwodnica wschodnia ma trzy wady, które eliminują sens budowy takiej obwodnicy. Jedną z tych podstawowych wad to jest to, że proszę Państwa, 19 niebawem będzie rozbudowana nowym szlakiem. Przecież od tego węzła, który dzisiaj łączy łącznik z 19, ta droga pójdzie prosto na Wandzin. W związku z tym, jeśli obwodnica wschodnia ma wchodzić w ulicę Lubelską na skrzyżowaniu z Koźmińskiego, czyli przed BP, to ona wejdzie po zbudowaniu nowego szlaku E19 w drogę gminną, bo Lubelska zostanie sklasyfikowana jako droga lokalna gminna. Czyli proszę Państwa, oto obwodnica wschodnia, czyli droga co najmniej rangi wojewódzkiej KDZ, wchodzi, wbiega do drogi gminnej i ta droga gminna przez kilkanaście kilometrów nie będzie mogła się wbić w S19, ponieważ następny węzeł od tego skrzyżowania z Koźmińskiego to będzie w okolicach Niemiec. Czyli mogę powiedzieć, że obwodnica wschodnia będzie potem biegła do Lublina drogą gminną jakoś jakby czwartorzędną, no, proszę Państwa, do Lublina i dopiero koło Niemiec będzie można wjechać na szlak S19. To nie ma sensu.